Witam Państwa bardzo serdecznie na wystawie przygotowanej przez Bibliotekę we Wschowie. Wystawa fotografii pod tytułem Kobieta zawsze piękna. Zajmuję się fotografią od trzydziestu pięciu lat. Nie ukrywam, że zawsze interesowały mnie osoby, ludzie. Lubię fotografować ludzi. No i nie ukrywam, że wśród ludzi mamy i mężczyzn, i kobiety, a obiektyw zawsze bardzo chętnie spogląda na kobiety i w związku z tym y, poświęciłem znaczną część mojej fotografii y, kobietom. Y, są to zdjęcia, które nie zostały poddane żadnej obróbce y, Photoshopem, są to zdjęcia naturalne, dlatego że y, piękno każdej kobiety jest pięknem naturalnym. Poza tym kobieta w każdym wieku jest piękna i nie uważam, aby należało y, tą piękność y, podbijać. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do obejrzenia tej wystawy, a także do fotografowania, do utrwalania codzienności ludzi, którzy przewijają się w tej codzienności, abyście po wielu latach mogli spojrzeć na te zdjęcia z sentymentem, wskrzesić pamięć i mieć z tego powodu bardzo dobre emocje. Dziękuję bardzo. Życzę miłego popołudnia i zapraszam do oglądania wystawy. Dziękuję.